Siedziałem se kiedyś w chacie, oglądałem Psi Patrol i wpierdalałem chipsy, kiedy nagle złapałem zajebistą ochotę na tortillę serem parmigiano reggiano spod Napletano. Poszedłem do kuchni, ale nagle ogarnąłem, że nie mam naleśników. Nie, kurwa jego mać, chuj mnie strzela, jak pomyślę, że muszę iść do sklepu. Zaraz się zajebie. No ale w końcu wyszedłem do sklepu. A tu nagle zaczepia mnie jakiś indiański żółty kark i mówi mi: no elo ziom, jestem zajebisty, bo gram w Dark Souls, chłe chłe X D. A ja mu na to: wypierdalaj kurwa spuchnięty brudasie. A jako że byłem na studiach rolniczych, to zasadziłem mu parę drobnych gongów na ryj X D i mu najebałem. Wtedy przylecieli jego międzykosmiczni koledzy z kosmicznego kosmosu i zacząłem stamtąd spierdalać. Jak już ich zgubiłem, to kupiłem sobie naleśniki i zacząłem iść z powrotem na chatę. Ale ogarnąłem, że nie wziąłem sera spod Napletano. Ale jeszcze miałem ser spod laski i zrobiłem sobie pyszniutkie tortille. Wtedy ktoś puka do drzwi i pytam, kto tam? I się okazuje, że to ci ze sklepu przyszli się zemścić. Kurwa mać, znowu te skurwysyny, muszę ich rozkurwić. No i napierdalam ich, a tu ktoś z nich zaczął rzucać kamieniami i powybijał mi wszystkie okna w domu.
To się wydarłem, może umówisz mnie ze swoją siostrą chłe chłe X D?
Dostałem gonga, raz, drugi, trzeci i już leżałem złożony. Aż się wkurwiłem i zacząłem hakować w czasoprzestrzeń, jednocześnie ich nakurwiać i walić sobie konia w ten sposób, łamiąc prawa fizyki i naruszając odwieczny porządek rzeczy. I teraz mam sześć kutasów, pięć bloków z Minecrafta i dinozaura X D. W roku sześć tysięcy trzydziestym drugim R Salma Hiker po całym tym zamieszaniu wyłączyłem Cheat Engine i napisałem książkę pod tytułem O obrotach sfer kurewskich, która jest bestsellerem we wszystkich regionach Meksyku, takich jak Tabasco, Chihuahua i Walkonia Południowa. Gorąco polecam. Dzwoniła twoja spasiona stara w stringach i życzy ci dobrej nocy. Dziękuję bardzo, uśmiechnięta buźka.